Czy można jeździć po drenażu i poletku rozsączającym?
BIOWER Oczyszczalnie ścieków.
Dlaczego te dwa elementy ze sobą łączę? Ponieważ ich wykonanie jest bardzo podobne, czyli wykopujemy dołek, wsypujemy warstwę żwiru, układamy rury, zasypujemy żwirem, kładziemy go włókninę i ten oto system potem jest zasypywany ziemią. Mniej więcej minimalna głębokość tego odprowadzenia do ziemi to jest nawet trzydzieści centymetrów pod ziemią. Zatem jeśli odprowadzenie do ziemi z tej oczyszczalni miałoby być na terenie podjazdowym, to zauważ proszę, że trzeba wykorytować ziemię, żeby wsypać grubsze kruszywo, potem przechodzimy na to cieńsze, co powoduje, że tak naprawdę naruszamy ten system tego odprowadzania do ziemi. Gdyby drenaż był głębiej niż te trzydzieści centymetrów, to jak najbardziej znajdziesz miejsce na tą podsypkę. Natomiast gdyby przyszła już ekipa brukarska, która wiecie, tą pięćsetką będzie tam po prostu Wam ubijała ten teren, to jest ryzyko, że uszkodzą Wam instalację rozsączającą. No i teraz w tej sytuacji, jak się tego dowiemy? Dopiero gdy już zamieszkacie i będziecie z tego korzystać, a więc już po wybudowaniu domu. Zatem czy przy poletku rozsączającym i drenażu rozsączającym można jeździć? Moim zdaniem absolutnie to odpada, z tego względu, że mogą pognieść się rury, żwir, który jest tam wysypany w tym wykopie, po prostu rozejdzie się gdzieś tam na boki. To się wszystko ze sobą zmiesza, co końcowo doprowadzi po prostu do zmniejszenia efektywności instalacji. No i ta instalacja tego drenażu, tego poletka po prostu nie będzie Wam funkcjonować prawidłowo. Przechodząc dalej, mamy studnię chłonną i w tej sytuacji pytanko, czy możemy odprowadzać ścieki z, ze studni chłonnej właśnie w miejscu podjazdowym. Już tłumaczę mniej więcej, jak taka studnia jest zrobiona, żeby też łatwiej było po prostu wytłumaczyć, czy tak, czy nie. Wykopywany jest dołek do nawet głębokości pięciu metrów się zdarzyło. Wsypywana jest warstwa żwiru. Na tym żwirze osadzamy rury rewizyjne, czyli albo F I sześćset, tysiąc, tysiąc dwieście bądź nawet większe. Mówimy tu już o kręgach betonowych. I te rury wystają nam praktycznie nad ziemię. Zakrywamy te rury dekielkiem i teraz co jest istotne? Możemy zakupić właz żeliwny, czyli wiecie, taki do półtorej tony, czyli A piętnaście, bądź nawet do dwunastu i pół tony. Więc w tej sytuacji, mając mocniejszy właz oraz takie kręgi betonowe kopane pionowo do ziemi, będziemy mogli wykonać tego typu odprowadzenie właśnie w miejscu podjazdowym. Pytanie, czy to ma sens? Moim zdaniem, jeżeli nie chcielibyśmy w przyszłości mieć ryzyka właśnie tej awarii i minimalizujemy potem koszty naprawy tego, to ja bym się odsunął. Natomiast gdyby rzeczywiście działka była na tyle mała, a teren dobry, chłonny, wiecie, piaszczysty, to jak najbardziej tego typu odprowadzenie właśnie w miejscu podjazdowym byłoby ok. Nie mam absolutnie tutaj żadnych przeciwwskazań. A więc taka moja rekomendacja. Można wykonać odprowadzenie do ziemi, ale poprzez studnię chłonną właśnie w miejscu podjazdu. Tylko że bierzmy pod uwagę w razie czego koszty potem serwisu, dostania się do tego elementu. W wielu przypadkach jednak pozostaje drenaż albo poletko, które zdecydowanie robimy właśnie na terenie typowo zielonym, ponieważ łatwiej jest się tam dokopać. Ta trawa też siłą rzeczy wspomaga, te rośliny wspomagają odprowadzenie tej, tych nieczystości.
Nie wiesz, jak zaplanować swoją oczyszczalnię na działce, projektant jak najbardziej może Ci pomóc, natomiast my jako osoby pracujące w tym na co dzień doprecyzujemy tak naprawdę to rozwiązanie, czyli jak można odprowadzić ścieki, na jakiej głębokości, w którym miejscu, czy właśnie ten podjazd, czy jednak teren zielony. Jeśli zatem potrzebujesz pomocy związanej z montażem, wcześniej oczywiście z dokumentacją, to w opisie tego filmu będzie więcej informacji. Z mojej strony to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia.